Za powiedzenie prawdy.
Tak. I wtedy się dowiedzieliśmy, szanowni państwo, od prokuratora w Kaliszu, że będziemy deportowani do Izraela.
Do Izraela.
Nie śmiejcie się, myśmy się naprawdę zesrali ze strachu. I powiem wam, jak okazało się, że nie będziemy deportowani, to byliśmy szczęśliwi, że jesteśmy w polskim więzieniu. <laughs> Tu stoją dwaj kryminaliści. Deportowanie nas do Izraela powstało w głowie Kamińskiego. Pamiętacie taki mały człowiek w okularkach? Kamiński mu jest. On, alkoholik taki, tak. On wtedy powiedział na życzenie ministra spraw zagranicznych Lapida, że to, co się stało w Kaliszu, spalenie fundamentu cywilizacji żydowskiej na ziemiach Polski,
Tak. Zniszczenie przywileju żydowskiego, jak to wprost nazwali.
fałszywego przywileju, że w Izraelu możemy ich tylko sądzić. Powiem wam, gdyby nas wywieźli do Izraela, to by nas tutaj nie było, ale, uważajcie, i to z tym zakończymy. Rząd polski nie dał nas deportować do Izraela, ale Izrael zażądał mojej kurtki, moich spodni, moich butów, mojej koszuli, mojej furażerki, mojego pasa i one pojechały do Izraela, bo tam są tylko jedyni specjaliści, którzy byli w stanie,
Butów, furażerki. Od mowy nienawiści i faszyzmu. Tak.
czy to są rzeczy, poczekaj, że to są rzeczy faszystowskie. I teraz powiem wam tak, jakżeś się zdziwili, bo moje bryczesy miały 42 cery, bo są z prawdziwej wełny i były w prezencie mi dane przez starego kawalerzystę, więc zobaczyli, że polski narodowiec ma cerowane spodnie i zapina się pasem, który dostałem w prezencie od Niemca, pasem NRD-owskiej, Narodowej i Ludowej Armii NRD. Więc jak to wszystko zebrali do kupy, plus orzełek na czapce z trupią czaszką huzarów śmierci, przyszły te rzeczy z Izraela i stwierdzili, że to nie są rzeczy nazistowskie. <laughs> I wszystkiego dobrego wam życzę. Dziękujemy.
Wojtek, jedno pytanie, jedno pytanie, związane właśnie z prawem.
Tak, jakie?
To, co się teraz odbyło, to jest ni mniej, ni więcej abdykowaniem ich, czyli poddaństwo dla nie Polaków, tylko właśnie Żydów.
Tak.
Czy w związku z tym ci posłowie, ci, którzy uczestniczyli w tym
Znaczy, kto abdykował?
Tak.
obrzędzie, czy w związku z tym prawa, które oni teraz stanowią, obowiązują nas, czy tą nację, do której złożyli hołd? Jakie jest twoje zdanie?
Oni się wykluczyli z narodu polskiego. Wykluczyli się w tamtym roku, kiedy Grzegorz Braun gasił Hanukę. Wykluczyli się każdym działaniem, każdym słowem. To już nie są polscy posłowie, to są polskojęzyczni posłowie i takich postrzegajmy.
Czyli prawo, które stanowią, nas nie obowiązuje.
Nie, nas nie obowiązuje, tylko mają jeszcze siłę w ręku I mogą respektować, egzekwować to prawo.
No właśnie.
Ale powiem tak.
Ale to państwo to jest żart. Od roku wysłuchujemy o wystąpieniu Brauna. Od ponad roku wysłuchujemy o tym, że zachował się w sposób, i tutaj słyszymy różne epitety w Sejmie Polskim, ale od roku nie słyszymy, co się stało z kobietą, która naruszyła cielesność posła RP w Sejmie, która go zaatakowała, rzuciła się na niego, próbowała go bić. Od roku nie ma o tym ani słowa. Nie zająkną się o tym żadne media. To jest dowód, że to nie są media polskie, bo ta kobieta postąpiła haniebnie. Ta kobieta postąpiła niezgodnie z prawem. Ja nie słyszałem o zarzutach prokuratorskich, ja nie słyszałem o prowadzeniu sprawy przez policję, ja nie słyszałem o decyzji marszałka Sejmu, ani Straży Sejmowej. Nie słyszałem o wyciągnięciu żadnych konsekwencji. Więc po raz kolejny wygląda na to, że fałszywki statutowe działają w Polsce. Po raz kolejny wygląda na to, że jedni mają większe prawa niż inni, albo mówiąc wprost, przywileje. I nazywamy to po imieniu. Żydzi pozwalają sobie na więcej niż Polacy i ktoś to przykrywa. Są prokuratorzy, są policjanci, są decydenci w Polsce, którzy uwalają temu łeb.
Nie, nie policjanci, komendanci policji.
To co? Jedni komendanci są równi i równiejsi?
Komendanci policji. Tak.
Znowu? Zadaję to pytanie, dlaczego nie wiemy nic na temat kobiety, która rzuciła się na posła w Polsce? A rzuciła się w Polsce, w Sejmie.
A ja chciałem...
Miała tylko kartę gościa.
Marcin, jeszcze jedną rzecz musimy powiedzieć. Wspomnieć...
Chcę usłyszeć odpowiedź, co się z nią dzieje.
Nie usłyszysz, nie usłyszysz.
Pewnie nadal ma tą kartę.
Natomiast musimy tutaj wspomnieć, i to należy się, dziewczyna o pseudonimie Najka, tak?
Najka, Natalia Rusiec.
Dostała karę kryminału za pochwalenie czynu posła Brauna. Powiem wam, to jest jeszcze dodatkowa kropla goryczy do świadomości, mówił o tym poseł Matecki, że na Opolszczyźnie człowiek dostał pół roku więzienia za hasło Polak, Polska dla Polaków. Więc domiar niesprawiedliwości w Polsce albo wymiar sprawiedliwości w Polsce jest rozszarpany. Są sędziowie prawi, którzy nie boją się wydawać wyroków zgodnych z prawem i są sędziowie, którzy są na usługach. Są sędziowie, którzy są na usługach. Są prokuratorzy, którzy zachowują się godnie. Jestem tego najlepszym i Marcin przykładem. Odrzucane są doniesienia na nasz temat po bardzo głębokiej analizie, jak również stajemy przed sądami za tak zwaną mowę nienawiści i zostajemy skazani.
Mamy przed sobą kilkadziesiąt procesów, kilkadziesiąt za sobą. Jak to się śmiejemy, od sądu do sądu wędrujemy i czekamy ze zdziwieniem, kiedy wejdzie prawo o mowie nienawiści, które będzie nas pozwalało zamykać za sprzeciw, za nasz sprzeciw przeciwko 57 czy 72 płci, które ponoć istnieją, bo to wchodzi, to wchodzi. Ile to jeszcze może trwać?
Dożyliśmy takich czasów, szanowni państwo, że ludzie bardziej się boją otworzyć usta i powiedzieć kobieta, mężczyzna, niż wyjść w nocy w nieznanej dzielnicy w obcym mieście na ulicę. No to jest parodia. W jakim państwie żyjemy, żeby ludzie się bali bardziej powiedzieć, co myślą, niż wyjść na ulicę w nocy. To jest upadek państwa. W ten sposób się właśnie rozbija państwo. Ja powiem jedną rzecz, bo Wojciech tutaj przedstawił sprawę bardzo grzecznie, że przeczytać wiersz, przedstawić w pamięć Agnieszki i tak dalej. Myśmy tutaj też zwołali wielu rodaków, komratów, żeby wspierali tę ideę, bo walczymy o sprawy Polski, o Polskę narodową, o słuszne sprawy. Natomiast wielu tych ludzi po prostu w tej chwili odchodziło rozgoryczonych i powiedzieli, że mocno zastanawiają się nad dalszym wspieraniem korony Grzegorza Brauna, Konfederacji Korony Polskiej. Jeśli nie potrafią ci ludzie znaleźć uznania nawet do przeczytania prostego tekstu, znaleźć chwili czasu, powiedzieli, że bardzo będą się od tej chwili zastanawiać nad tym, czy naprawdę jest tutaj reprezentowany interes Polski. Ja zostawię to bez komentarza, ale proszę, żeby ludzie, którzy decydują o pewnych sprawach, przemyśleli, czy warto się posuwać do takich kroków.
Marcin, zakończymy piosenką. Nigdy z Żydami nie będziem w aliansach, przed ich podłością karku nie skłonimy, bo my Sławianie u Boga w ordynansach prawdy bronimy. Bo my Słowianie u Boga w ordynansach prawdy bronimy. Czuj duch!
Czuj!
Czuj! Czuj duch!
Czuj!
Czuj! Czuj duch! Czuj!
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 Śmierć wrogom ojczyzny!
Śmierć! Śmierć! Śmierć!
A Polakom życie w dobrobycie!
Życie! Życie! Dobrobycie! Życie! Życie! Dobrobycie! Życie! Życie! Dobrobycie!
To jeszcze napomknę, Wojtek, do tego, co ty mówiłeś a propos tych sędziów.
Dziękujemy. No. Czołem.
Uczciwych, nieuczciwych. Mamy tak, że nawet jeżeli ten uczciwy dostanie sprawę i przez wszystkie Przebrnie procedury prawne i ktoś udowodni, że jest niewinny, to i tak tego sędziego są w stanie wymienić na tego, który jest skorumpowany i niestety opłacony i który wyda wyrok, który będzie nas skazywał, mimo tego, że nie ma do tego.
A, przepraszam. Mirek, powiem ci tak. W sądzie zabraliśmy kiedyś z Marcinem głos i powiedzieliśmy, byliśmy bardzo wysłuchani, że współczujemy prokuratorom i sędziom, bo tak się stało, że krążymy po Polsce i spotkaliśmy na stacjach benzynowych w Polsce tak zwane bliskie spotkania trzeciego stopnia.
Przy różnych okazjach.
Tak, spotkaliśmy raz panią sędzię, która do nas podeszła, jak robiliśmy sobie kawę. Jeszcze wtedy mogliśmy robić kawę na Orlenie, bo Orlen się wtedy jeszcze nie kurwił dla Owsiaka. Więc robiliśmy kawę i ona mówi tak: chłopaki, ja jestem sędzią. A my tak, no i będzie nas pani sądzić? Nie, niestety. A chciałabym, bo bym was od razu uniewinniła. <laughs> Więc są tacy ludzie. Przyszedł do nas duży chłop, blondyn, chociaż Marcin mówił, że był rudy, i mówi tak, przedstawił się i mówi, jestem prokuratorem.
Dobra, szaty.
I powiem wam tak, my prokuratorzy nie możemy patrzeć na tamtych prokuratorów, którzy hańbią nasz zawód. Hańbią nasz zawód. Ja mówię, i co będzie, jak wejdzie to prawo, że są tylko, że jest 57 płci, a nie dwie? A on mówi, nic, zrzucę tę robotę, bo się już dłużej jej wykonywać nie da. Nie wyobrażam sobie, żeby skarżyć człowieka, który powie, że są tylko dwie płcie. Nie wyobrażam sobie tego. To jest granica. Ale no to my mu gratulujemy, on mówi, ale nie cieszmy się. Krajowa Szkoła Sądownictwa i Prokuratury przygotowuje już młodych adeptów sztuki, którzy się...
Sądownictwa. Adeptów tej sztuki, tak. Mają wyprane mózgi. Więc korzystamy z okazji, że jeszcze możemy.
Tak.
Są tylko dwie płcie, mężczyzna i kobieta.
Tak jest.
A reszta to choroby psychiczne.
Potwierdzają to choroby psychiczne.
Tak jest.
Potwierdzają to również archeologowie, którzy wykopują zwłoki i oceniają, kim ów pochowany, odnaleziony był.
Kiedyś odbyła się dyskusja między studentką a profesorem malarstwa.